Afnan Supremacy Collector's Edition. Czy to będzie dobry klon Aventus Absolu, czyli mega, mega drogiego zapachu? No, nie pozostaje mi nic więcej, jak tylko przekonać się na własnej skórze i na własnym ubraniu. Dlatego po szybkim odpakowaniu dam znać, jak bardzo podobny jest do Aventusa. Cześć, jestem Macio Smart i zaobserwuję więcej, aby dowiedzieć się super informacji o arabskich perfumach, którego zapach mniej więcej pamiętam i czy jest jakkolwiek podobny do Hawasa Blacka, który jest bardziej Hasiwatem, ale też niektórzy uważają, że może być w klimatach Aventus Absolu, czyli zapach 75 ml od Creeda, który jest następcą klasycznego Aventusa, a jego cena to ponad 1500 zł. Myślę, że w niektórych przypadkach, w niektórych sklepach ponad 2000 zł. A teraz w ręku trzymam pięknie, kamiennie wręcz wspaniale wyglądającego Afnan Supremacy Collector's Edition. No to czas na dyfuzję, bratku. Okej, dwa strzały to aż o jeden za dużo. Także okej. No dużo tutaj słodyczy, jest dużo ananasa i inspirując się troszeczkę recenzją Calcologne, czyli fajnego zagranicznego tiktokera o perfumach, no mogę powiedzieć, że tu jak najbardziej może być 85% podobieństwa. Samo też pudełko, czyli dokładnie przylegający flakon i myślę, że fajne otwarcie, dosyć minimalistyczne podejście, ale to jest flakon za około 280 zł. To jeśli chodzi o... Myślę, że nie jest to kamień nawet do końca. Klasyczny afnanowy Supremacy korek, taki z kółkiem, więc wyciąga się w miarę fajnie, no nawet mógłbyś sobie tutaj, bratku, podpiąć tak do plecaczka i mógłbyś tak do szkoły chodzić. No myślę, że swag byłby na dzielni. Po około 2 minutach, jak ten zapach się układa u mnie na skórze, na nadgarstku, no zapach jest bardzo ciekawy. Ja przewiduję, że on będzie naprawdę mocny, jeśli chodzi o projekcję, jeśli chodzi o długotrwałość, więc kwestia utrzymania na skórze, myślę, że super, super sprawa. Tutaj daję Ci nuty zapachowe, abyś mógł porównać sobie do Aventusa Absolu. Czy ten odpowiednik jest warty zakupu? Jeśli nie posiadasz Aventusa Absolu, jak najbardziej. 280 zł to jest bardzo sensowna cena. Jak ja na to mówię, typowa jakość Afnana, typowy Afnan, także myślę, że nie poskąpiono, jeśli chodzi o proces maceracji. Według wielu informacji, większość marek arabskich ten proces maceracji ma około miesiąca. W podsumowaniu, albo jakieś cięcie, jak po tych kilku krótkich minutach mogę ocenić podobieństwo? Myślę, że jest bardzo spoko. Oczywiście żaden odpowiednik nie jest w 100% danym zapachem, także tutaj kapkę dla Absolu brakuje. Także tutaj kapkę dla Absolu brakuje. Zapach jest świeży, wymowny, dobry na wiele okazji. Super sprawdzi się na wakacje, ale zarówno też na zimę.